Mamed Chalidow, ceniony zawodnik MMA, znany z walk na arenie KSW, mierzy się z osobistymi wyzwaniami. Wyjątkowo poszukuje duchowej równowagi w górach. Odkryj, jak zmienia ten kontrast między ringiem a naturą, by odnaleźć wewnętrzny spokój i nowe cele poza sportem. Mamed Chalidow, znany zawodnik mieszanych sztuk walki, MMA, urodził się w Czeczenii, ale od młodości mieszka w Polsce, gdzie zdobył wyższe wykształcenie na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim w Olsztynie. Choć zyskał ogromną popularność i szacunek jako mistrz organizacji KSW, ostatnie lata przyniosły mu nie tylko chwałę, lecz także szereg osobistych wyzwań. Po latach intensywnych treningów, walk i presji związanej z byciem w centrum uwagi, Chalidow postanowił zwrócić się ku górom jako miejscu odnalezienia duchowej równowagi. Mamed od zawsze podkreślał w swoich wywiadach, że duchowa strona życia jest dla niego priorytetem. Po latach w oktagonie, Mamed znalazł w górach azyl, który pozwala mu zresetować umysł i odnaleźć nowe cele, skomentował Piotr Wiśniewski w wywiadzie dla Gazety Olsztyńskiej. Chalidow znajduje w górach rodzaj terapii, która pozwala mu odpocząć po intensywnych treningach i walkach, a także przemyśleć życiowe decyzje. Niektórzy mogą zapytać, dlaczego miejsce tak spokojne jest tak atrakcyjne dla kogoś, kto spędził lata na sparingach, walkach w parterze i nokautach. Kontrast pomiędzy chaosem oktagonu a ciszą górskich szczytów może wydawać się ogromny, jednak ten dysonans jest tym, co wielu sportowców przyciąga. W górach Chalidow może skupić się na medytacji i samoanalizie, co dla sportowca odgrywającego rolę zarówno stratega, jak i wojownika w każdej walce jest kluczowe. Anna Kowalska z Przeglądu Sportowego zauważyła, że jego podejście do gór to nie tylko ucieczka od presji, ale prawdziwe poszukiwanie wewnętrznej harmonii. Po każdej przegranej czy wygranej walce, Mamed, tak jak wielu innych zawodników MMA, potrzebuje czasu na regenerację. Góry stały się jego przewodnikiem w odnalezieniu siebie poza szumem areny zawodowej. Katarzyna Nowak dla TVP Sport zauważyła, że Mamed mówił, że góry to dla niego miejsce, gdzie może usłyszeć swoje myśli i przemyśleć najważniejsze decyzje. To właśnie tego rodzaju introspekcja umożliwia mu kontynuowanie kariery, ale także odkrywanie tego, co naprawdę ważne poza rywalizacją. Podczas gdy Conor McGregor często wybiera szybkie życie, inwestycje i rozwój medialny, Mamed wybiera górskie szlaki jako drogę do odnalezienia siebie. Obaj zawodnicy są znani i uznawani w świecie MMA, ale różnią się podejściem do życia poza oktagonem. Porównując sytuację Chalidowa do Khabiba Nurmagomedowa, można zauważyć pewne podobieństwa. Obaj wywodzą się z Kaukazu i cenią wartości rodzinne oraz duchowe. Khabib po zakończeniu kariery również skupił się na życiu duchowym, choć spędza czas głównie z rodziną w Dagestanie. Mamed natomiast szuka odosobnienia tam, gdzie cisza gór pozwala na głęboką autorefleksję.
Mamed, mimo iż walczył z wieloma rywalami w oktagonie, podkreśla, że najtrudniejszym przeciwnikiem bywa sam dla siebie, a góry pomagają mu w tej walce znaleźć równowagę. Marta Kaczmarek z Faktu zauważyła, że walka z samym sobą bywa większym wyzwaniem niż pojedynek w ringu. Jakub Zieliński z Radia Z dodaje, że Chalidow w górach odnalazł coś, co wielu sportowców przeoczą, ciszę, która pozwala na głęboką introspekcję. Dla Mameda góry są miejscem, które umożliwia mu powrót do siebie po każdej intensywnej walce. Jego wyprawy w góry stały się dla niego nieodłącznym elementem życia po walce, a także okazją do odkrywania nowych celów i uzyskania wewnętrznego spokoju. Dzięki tej drodze Mamed nauczył się odkrywać siebie na nowo w miejscach dalekich od świateł reflektorów, co podkreślił Kamil Piotrowski z Sport.pl. Góry jako miejsce odnajdywania siebie stały się więc dla Mameda odskocznią i schronieniem w czasach, kiedy ferwor walki i oczekiwań publiczności bywa zbyt przytłaczający. Dla wielu zawodowców odcięcie się od miejskiego zgiełku pomaga w odnalezieniu spokoju, ale także w doskonaleniu psychiki. Sporty walki, jak wiadomo, wymagają zarówno siły fizycznej, jak i psychicznej. Łukasz Wiśniewski z Rzeczpospolitej zauważył, że oktagon i szczyty gór mają coś wspólnego, oba miejsca wymagają pokory i wewnętrznej siły. Dlatego Chalidow wybiera góry jako przestrzeń do pracy nad sobą, do teleportowania myśli z oktagonu na szczyt. Wszystko to pokazuje, że podejście Mameda do sportu i życia jest zrównoważone i przemyślane. Jego wybór nie tylko odzwierciedla nurt duchowy, ale także rozsądny w kontekście poszukiwania zdrowego balansu w życiu osobistym i zawodowym. Michał Grabowski z Dziennika Polskiego napisał, że sportowcy często szukają miejsca na wyciszenie, Mamed znalazł to w górach, co pokazuje innym nową perspektywę. Różnice w podejściu do życia poza areną są klarowne. Chalidow zrozumiał coś, co inni zawodnicy mogą przeoczyć. Po każdej walce, zamiast zatracić się w blasku fleszy, Mamed wybiera drogę do góry, dosłownie i metaforycznie. W podsumowaniu, wyprawy Mameda Chalidowa w góry stają się metaforą jego osobistej walki, zarówno z przeciwnikami, jak i sobą samym. Jak mówi powiedzenie ze świata MMA, walka toczy się nie tylko w oktagonie, ale także w głowie. A dla Mameda jest chyba jasne, gdzie spotyka swojego największego przeciwnika. Zasubskrybuj, żeby nie przegapić fajterskich newsów.